Moi drodzy, witajcie serdecznie, ja jestem Lucik, to przed nami kolejny odcinek serii Zagrajmy w Elden Ring na moim kanale i znajduję się w lokacji sala rezydencji w takiej jakby otchłani szaleństwa, przez którą naprawdę mocno się męczyłem. Eee, no i cóż, w stroju Mesmera sobie lecimy dalej z tymi naszymi szpadami. Oj, znowu się miało przyciski. Mm, Midra. Nie zbliżaj się do szaleństwa, jeśli co zrobisz, popadniesz. Okej. To akurat się szło domyślić. Tych drzwi nie idzie otworzyć, a tutaj odkryliśmy tajemne przejście za ścianą iluzoryczną. Oho. To będzie jedna z tych bardziej unikatowych lokacji, które się nie będą powtarzać. Bardzo kurde dobrze. Wyrwana kartka z pamiętnika. Ciekawe, czy ta... Oj. Czy ta kartka jest w jakiś sposób istotna, czy... Czy to jest po prostu coś, co... Dotknąłem go, ale tylko raz. Kiedy próbował pchnąć mnie w twarz, e, odepchnąłem jego kaptur na bok. Wtedy go dotknąłem, podstarzały, nietykalny. To jest jakiś opis bossa, czy mi się wydaje? O, witaj. Mhm. No naprawdę ma przepotężny zasięg ten przeciwnik. No naprawdę. Naprawdę. Przecież wiem, że jest taki czar pod wiarę, który sprawia, że leczy cię, jeśli trafisz nim przeciwnika tarczą. Będę musiał go kiedyś znaleźć. No to jest naprawdę porąbany przeciwnik. No poważnie. Ja pierdzielę, no jaja se robicie. To był pierwszy przeciwnik tego dungeona. On ma takie niewygodne ataki.
Oho. A, to oni tak strzelają, dobra. Teraz pytanie, gdzie mam iść? Efekt szaleństwa nakładany jest. A tam mamy przejście, jej, już lepiej jestem. Mhm. Mhm. Mieliśmy wersję z dwoma ostrzami. Tu nie ma żadnego przejścia iluzorycznego. To on kłamca. <laughs> Oczywiście, że tak. Dobra. Pytanie, co dalej? Tu jeszcze coś mamy? Nie ma tutaj żadnej drabinki czy czegoś? Może na prawo. Aj kurde, złapał mnie dupek. Jest i dźwignia. A co ona robi, nie mam pojęcia. Czy to dźwignia, no dzięki za radę. O! No proszę, jest drabinka faktycznie. Ale to szczerze mówiąc nie było jakoś wybitnie ukryte. To akurat kolejne lenistwo twórców tu muszę wytknąć. Serio. Chociaż Dark Souls trzy też nie był pod tym względem zaawansowany momentami. Ale i tak miało lepiej ukryte rzeczy. Mhm. Zostaw mnie. Dobra, Midra, Midra. Słyszałem wiele dobrego o tym bossie.
Uzbierająca oszalały płomień i kolejna drabinka. Też nic na razie wybitnego. Mhm. Widzę ognisko na samym końcu. Nie, nie to chciałem. Zostaw je. O Jezu. O nie. Dobra, nie jest źle, żyjemy. Nie chciałem tego użyć, tylko to chciałem użyć bardziej. Do rozświetlenia. A tam poza szczurami raczej żadnego przedmiotu nie ominąłem. Już siadać do ogniska nie będę. Zbroja tego, tego wojownika, o proszę, czyli cały set można z nich wyfarmić. Ciekawe, czy ich broń też. Bo takie ma dosyć szerokie. Przypominają mi pewną broń z Dark Souls trójki właśnie. No nie oszukujmy się, Elden Ring sporo animacji zaczerpnął z trójki. Dobra. Czyli znowu jesteśmy tutaj. Tu też mamy szczury, ale raczej... Dobra, nie wiem, zobaczymy. Na razie najważniejsze. Okej, tam ktoś jest. Tam ktoś zdecydowanie jest. To może ja w takim razie użyję tego ostrza. Aha. To ja, tutaj nic nie było dosłownie.
Nie wiem, jest sens się męczyć z tamtymi szczurami? Mhm. Dosyć wygodna broń, nie? A, proszę, jest przedmiot jednak. Hmm. Ten obiekt nie jest traktowany jako yy, dungeon, więc mogę się teleportować swobodnie. Nabrzmiała winogrono. Nie mam pojęcia, do czego to służy. Biblioteka Midry, tam się przenieśmy teraz. Lecimy dalej. O, dzień dobry. To co bez tarczy tym razem. Chociaż nie wiem, z tego też można by się pobawić kiedyś. Skoczymy. Uuu. Ciekawe, ciekawie. Czyli tam jest drabinka. A tutaj niczego nie ma takiego? Jest ta platforma na pewno.
Nie o to mi chodziło, no dobra. Plan failed successfully. To do mnie strzela dupek. Tam drabiny nie widzę niestety. Drugi graczu. Dobra. Dobra. A proszę. Czyżby to był skrócik? Oczywiście, że tak. Tu przyda się atak. A proszę. I w to mi graj. To mi się podoba. Ja tak mogę grać. Czyżby wspomniana drabinka tam jest? O kurde. Nic tu nie ma, idziemy przed siebie. O Jezu. Mhm. Już mi nic nie zrobisz. No naprawdę wygodna i potężna broń, trzeba przyznać. Trochę czcigodnego ducha, proszę, ulepszenie do naszych przywołańców.
<laughs> Kurde. Sporo tutaj tych ognisk dają, nie? Co nie? Trochę czcigodnego ducha. Nie kopnąłem drabinki. Komnata na pierwszym piętrze to się nazywa. Okej, czyli tam mogę sobie kopnąć tą drabinkę, nie zauważyłem tego. Mogę kopnąć, nie? O, właśnie. I tym sposobem wszystkie trzy ogniska się łączą.
The depths of your foolishness!
Jakiś bosik? Oczywiście, że tak.
Enough. I have endured more than enough.
Mówisz, że skończyłeś... O ja... O fuck. Oj, oj, oj.
You forgive me, dearest Nanaya?
Kim jest Nanaja? O Jezu, jak to wygląda obrzydliwie. O Boże. Ła. Wcale nie czarny ekran, dlatego że brakło im budżetu. Wcale nie dlatego. O Jezu, jak ty jesteś w stanie w ogóle się jeszcze poruszać? Inkarnacja szaleństwa? O ja pierdzielę, o fuj, oj oj oj.
Mhm. Ja pierdzielę, na efekt szaleństwa muszę uważać. On dużo A O ataków już widzę robi na początek, na dzień dobry. Wątpię, żeby jednym rolem udało się to wszystko tak naraz po prostu uniknąć. Ale chyba uda mi się to załagodzić. Muszę wypełnić sobie ten pasek. No nie gadajcie, że jeszcze raz muszę. Okej, okay, udało się. I teraz efekt szaleństwa nie będzie mógł tak być po prostu nałożony. Tarcza też mi tutaj nie pomoże za bardzo raczej. Co on mi robi? O nie, on i tak mi nakłada szaleństwo. Nie gadajcie, że on będzie tak za każdym razem. No nie, to będzie irytujące w chuj w takim razie. Aha. Jezu, jakie on ma obrotowe ataki jeszcze na początek spami tym szaleństwem. Chyba nie mam. Czy ja muszę lecieć o tutaj gdzieś jakoś? Ja tutaj coś wykminić. O, pięknie. Modlitewne uderzenie. Modlitewne uderzenie. Okej, zobaczymy, jak to teraz będzie działać. Uuu.
Uhuhu. Ale beka. Poważnie, on mnie zabił z tej odległości. <laughs> No, a ta broń naprawdę jest O P. Nie sądziłem, że młotki tak szybko zbijają po Wizę. Zwłaszcza na tym bossie z D L C. Bossy z podstawki taką broń to bym szybko porobił, ale kurde mać. Stworzyłem niesamowitą broń. Nie dość, że mnie leczy. Nie, ten Ash of War jest zbyt O P. Czy on się tak zawsze na początku na mnie rzuca? Okej. Mhm. No i jeszcze ten młot nakłada zgniliznę, to swoją drogą, nie? <laughs> Nie róbcie sobie jaj, naprawdę. Ojoj. Mhm. Naprawdę. Kurde, to jest ciężki boss pod tym względem. Nałoży ci szaleństwo, to przez długi czas jesteś, kurde, vulnerable, nie? Biorąc pod uwagę, że bossowie D L C jednak cię one-shotują. Albo two-shotują. Tak w połowie paska chyba spokojnie ci potrafią zabrać, nie? To jest właśnie ten największy minus tego wszystkiego.
Mhm. Okej. Aha. Ajajaj, naprawdę. Co on mi robi? Ajajaj. Pięknie. O ja pierdzielę, naprawdę. Uuu. I ma tam jakieś obrażenie zadawałem chyba z tej zgnilizny, bo tak widziałem po jego zdrowiu. Wizerunek władcy oszalałego płomienia. Uuu. Sporo run, naprawdę, sporo run, na dwa punkty aż. Świetny boss fight, świetny boss fight. Fajne takie dodgeable ataki, aż mi się przypomniało stare dobre Dark Souls trzy, serio. Czy w ogóle Dark Soulsy. Uuu, to jest taki bardzo dobry bossik, naprawdę przyjemniutki do nauczenia się. Co to siła ze względu na moją nową broń? <laughs> Albo znowu pójdę w umysł. Bez kitu, dobra. Fajnie, moi drodzy, dobra. Tym pozytywnym akcentem zakończyłem dzisiejszy film, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem, komentował Lucik. Hej!